W najpilniejszych momentach życia, kiedy serce bije ze strachu, a łzy ledwo pozwalają jasno widzieć, większość katolików instynktownie chwyta się jednej modlitwy. Zdrowaś Maryjo. To krzyk duszy, która niczym dziecko w niebezpieczeństwie woła swoją matkę. Ale dlaczego tak wielu po pobożnym powtarzaniu tych słów czuje, że niebo milczy? Czyżby Bóg nie słuchał? A może cisza kryje głębszą tajemnicę? Ojciec Dan Reehil, katolicki ksiądz i egzorcysta z dziesięcioleciami doświadczenia duszpasterskiego, zaczął dostrzegać niepokojący wzór. To nie obojętni przychodzili do konfesjonału z bólem w głosie, ale zaangażowani wierni, mężczyźni i kobiety, którzy chodzili na msze, modlili się na różańcu, szczerze kochali Boga. A jednak ze łzami wyznawali: Ojcze, modlę się dniem i nocą, ale czuję, że niebo mi nie odpowiada. Tutaj pojawia się kluczowy punkt. Nie chodzi o brak wiary, ale o brak formacji. Podobnie jak lekarz wie, że nie wystarczy wziąć lekarstwo, ale trzeba je podać w odpowiedniej dawce, tak samo niebo oczekuje czegoś więcej niż rozproszonych modlitw. Oczekuje precyzji, oczekuje odpowiedzi, która pasuje do Bożego planu. Pismo Święte pokazuje, że nic u Boga nie jest przypadkowe. czterdzieści dni potopu, siedemdziesiąt siedem razy przebaczenia, czterdzieści dni postu na pustyni. Wszystko odpowiada świętemu rytmowi. A jeśli Matka Boża, najdoskonalsza uczennica, pojawia się w historii, nigdy nie czyni tego z niejasnościami. Zawsze prosi jasno. W Lourdes, w Fatimie, w Guadalupe. Zawsze z dokładnymi instrukcjami. Być może milczenie Boga, które tak bardzo boli, nie jest odrzuceniem, ale zaproszeniem. Zaproszeniem do wejścia w ten niebiański rytm, który Maryja zna i objawia. Zaproszeniem do przemiany lęku w ufność, rozpaczy w nadzieję. A odkrywając ten liczbowy klucz, który święci zachowali, rozumiemy, że nie jesteśmy sami. Niebo nie zamilkło, tylko czeka na nasze precyzyjne tak. Ojciec Dan Reehil spędził niezliczone godziny w konfesjonale, słuchając najskrytszych tajemnic dusz. Raz po raz słyszał to samo bolesne wyznanie. Ojcze, modlę się nieustannie, ale nie czuję, żeby niebo mnie słuchało. To nie były słowa obojętności, nie pochodziły od rozproszonych serc. Były to lamenty gorliwych wierzących, ojców rodzin, pobożnych staruszek, młodych ludzi zaangażowanych w wiarę. Ludzi, którzy z pobożnością uczestniczyli we mszy świętej, codziennie odmawiali różaniec, składali ofiary, a mimo to doświadczali ciszy, która ich rozrywała. Kapłan zrozumiał, że źródło problemu leży nie w braku miłości do Boga, lecz w braku kierownictwa duchowego. Nikt ich nie nauczył, że w określonych okolicznościach pewne modlitwy powinny być wznoszone w konkretnym porządku i z konkretną miarą.
Podobnie jak lekarstwo, które działa tylko wtedy, gdy jest przyjmowane w odpowiedniej dawce, tak samo łaska Boża oczekuje właściwej formy, aby wylać się w pełni. Tradycja Kościoła zawsze to sugerowała. Psalmy uporządkowane w liczbach, posty wyznaczone na konkretne dni, odpusty związane z określonymi modlitwami. Wszystko to pokazuje, że niebo działa nie tylko z intencji, ale także z posłuszeństwa rytmowi, który On sam ustanowił. Ludzkie serce może płonąć miłością, ale jeśli nie odpowiada na Boży rytm, często uczucie to będzie poczuciem opuszczenia. To objawienie nabrało mocy pewnego dnia przed drzwiami oddziału intensywnej terapii. Tam ojciec Dan spotkał wyczerpaną matkę z opuchniętymi od płaczu oczami i zniszczonym różańcem w drżących dłoniach. Jej syn przechodził nagłą operację, a lekarze nie byli optymistami. Z załamanym głosem wyznała mu: modliłam się cały dzień, co godzinę, ale nic się nie zmienia. Co jeszcze mogę zrobić? W tej chwili kapłan nie mówił jej o złożonych teoriach ani traktatach teologicznych. Zaoferował jej prosty i potężny klucz. Modlić się z niebiańską precyzją. Konkretną formę, zachowywaną w milczeniu przez wieki, która przekształca prośbę w nieodparty dla Matki Bożej odgłos. Scena w tym szpitalu wyglądała jak obraz rozpaczy. Matka chodziła tam i z powrotem, z różańcem przyciśniętym do piersi, jakby był to koło ratunkowe. Jej usta szeptały nieustanne modlitwy, ale jej oczy odzwierciedlały pustkę. Uczucie, że nic się nie zmienia, że niebo pozostaje zamknięte. Wtedy ojciec Dan podszedł i spokojnym głosem zadał jej zdumiewające pytanie. Czy kiedykolwiek modliłaś się z niebiańską precyzją? Spojrzała na niego zdezorientowana, niezdolna zrozumieć, o co mu chodzi. Kapłan z cierpliwością pasterza wyjaśnił jej to, czego nauczył się od starego świętego kapłana, że w momentach wielkiej nagłości Matka Boża odpowiada w szczególny sposób na konkretną liczbę Zdrowaś Maryjo. Nie jako przesąd, ale jako święte zaproszenie, tajemnica przekazywana z pokolenia na pokolenie przez świętych i mistyków, którzy rozumieli dokładny język nieba. Tego dnia, zamiast dawać jej długie instrukcje, ojciec Dan przedstawił jej jasny plan. Ujawnił jej liczbę i zachęcił do modlitwy z wiarą trzy razy dziennie przez dziewięć dni. Nie chodziło o modlitwę głośniej, ani z większą ilością łez, ale o wejście w rytm, który sama Maryja odzwierciedliła w swoich objawieniach. W Lourdes prosiła o konkretne modlitwy. W Fatimie przedstawiła konkretny program: codzienny różaniec, pięć pierwszych sobót, poświęcenie się jej niepokalanemu sercu. W Guadalupe dokładnie wskazała miejsce, gdzie miała zostać zbudowana świątynia. Zawsze z precyzją, nigdy z niejasnościami. Kobieta wyszła z tej kaplicy z czymś więcej niż różańcem w dłoniach. Niosła ze sobą duchową mapę, niebiański plan otwarcia bram łaski.
I choć jej kroki wciąż były obciążone lękiem, w głębi jej serca zaczęło kiełkować ziarno nadziei. Bo zrozumiała, że milczenie Boga nie było opuszczeniem, ale cierpliwym oczekiwaniem na posłuszną i ufną odpowiedź. Biblia nigdy nie mówi o przypadkowych liczbach. Każda cyfra, każda miara niesie ze sobą Boże przesłanie. Potop trwał czterdzieści dni, naród izraelski wędrował przez pustynię czterdzieści lat, Chrystus pościł czterdzieści dni, zanim zmierzył się z Kusicielem. A gdy Piotr zapytał, ile razy powinien przebaczyć, Jezus nie powiedział bez ograniczeń w sposób ogólnikowy, ale siedemdziesiąt siedem razy. Liczba ta zawiera pełnię miłosierdzia. W Bożym planie liczby są językiem, są rytmem, są precyzją. Ojciec Dan przypomniał sobie wtedy fragment Ewangelii według świętego Jana, który wydawał się zawierać klucz. Po zmartwychwstaniu apostołowie byli zdezorientowani, a wracając na połów nic nie złowili. Ale kiedy Jezus wskazał im, gdzie mają zarzucić sieci, posłuszeństwo przemieniło się w obfitość. sto pięćdziesiąt trzy wielkie ryby. Nie sto pięćdziesiąt, nie dwieście, ale dokładnie sto pięćdziesiąt trzy. Święty Hieronim, święty Augustyn i inni ojcowie Kościoła widzieli w tej liczbie głęboki znak, całość narodów, pełnię łaski, całkowite zaopatrzenie Boga. Jeśli tamtego ranka nad jeziorem Pan okazał swoją moc tak konkretną liczbą, czyż nie mogłoby być tak, że i dziś zaprasza nas do wejścia w ten sam rytm? Maryja, pierwsza, która powiedziała, niech mi się stanie według słowa Twego, Łuk jeden trzydzieści osiem, doskonale odzwierciedla to precyzyjne posłuszeństwo. Nie improwizowała swojej odpowiedzi, nie oferowała może. Jej tak było dokładne, wymierzone, zgodne z Bożym czasem. Tak więc odmawianie stu pięćdziesięciu trzech Zdrowaś Maryjo nie jest bezsensownym powtarzaniem, ale zbieraniem w nasze ręce tej samej sieci, którą Piotr wciągnął na brzeg, pełnej nie ryb, lecz łaski. To połączenie naszego głosu z Bożym wzorcem, który został już uhonorowany w historii zbawienia. A kto wchodzi w to posłuszeństwo, odkrywa, że niebo, dalekie od milczenia, odpowiada z niespodziewaną mocą. Ojciec Dan zaczął nauczać, że kluczem jest nie tylko znajomość liczby, ale także sposób, w jaki należy się modlić. sto pięćdziesiąt trzy Zdrowaś Maryjo dziennie, podzielone na trzy grupy po pięćdziesiąt jeden. Rano, na początku dnia, w południe, w środku pracy i zmartwień i wieczorem, gdy serce przygotowuje się do odpoczynku. Trzy momenty, które jak filary podtrzymują życie duchowe wierzącego i otaczają go macierzyńską obecnością Maryi.
Dlaczego pięćdziesiąt jeden? Według historii Kościoła oficjalnie uznane są pięćdziesiąt jeden objawień maryjnych. Każda grupa pięćdziesięciu jeden modlitw staje się echem tych niebiańskich odwiedzin, jakby sama dziewica była obecna w każdej chwili dnia. W ten sposób dusza nie tylko powtarza słowa, ale odżywia żywy ślad Maryi w historii. Ponadto każda pora dnia jest związana z konkretną tajemnicą życia Matki Bożej. Rano zwiastowanie, gdy Maryja wypowiedziała swoje tak bez zwłoki. W południe nawiedzenie, gdy pospiesznie pobiegła pomóc Elżbiecie. I wieczorem wesele w Kanie, gdzie z czułością wstawiała się, aby Jezus uczynił swój pierwszy cud. Trzy momenty, trzy akty posłuszeństwa, trzy bramy łaski. Nie jest to mechaniczne powtarzanie. Jest to struktura, która staje się kielichem, naczyniem gotowym napełnić się Bożym miłosierdziem. Wiara bez porządku czasem się rozprasza. Porządek bez wiary staje się jałowy. Ale kiedy oba się łączą, ufność i precyzja, niebo odpowiada z mocą. Kto zagłębia się w tę praktykę, odkrywa, że modlitwa przestaje być zwykłym ludzkim wysiłkiem, by przekształcić się w kanał, przez który łaska płynie z zaskakującą siłą. Owoce tej modlitwy nie kazały na siebie długo czekać. Ta sama matka, która we łzach stała przed oddziałem intensywnej terapii, wróciła kilka dni później z przemienioną twarzą. W rękach wciąż trzymała ten sam różaniec, ale teraz trzymała go z wdzięcznością, a nie z rozpaczą. Piątego dnia jej nowenny lekarze zauważyli coś niewytłumaczalnego. Oznaki życiowe jej syna zaczęły się poprawiać, wbrew wszelkim prognozom. A dziewiątego dnia dziecko zostało wypisane ze szpitala. Lekarze nie znaleźli naukowego wyjaśnienia, ale ona tak. Maryja to uczyniła, szepnęła. Nie było to jedyne świadectwo. Przedsiębiorca z parafii ojca Dana na skraju bankructwa zdecydował się podjąć nowennę stu pięćdziesięciu trzech Zdrowaś Maryjo. Ze łzami modlił się każdego dnia, prosząc o światło i kierownictwo. Ósmego dnia otrzymał niespodziewany telefon. Stary klient ponownie się pojawił z kontraktem na tyle dużym, że nie tylko uratował jego firmę, ale i ją pomnożył. Była też żona, która po latach znoszenia oziębłości męża wobec wiary ofiarowała w sekrecie każdą modlitwę za jego nawrócenie. Przez lata on wyśmiewał jej pobożność, ale dziewiątego dnia poprosił o rozmowę z kapłanem. Dwa tygodnie później poprosił o chrzest. To nie są opowieści, które mają chwilowo inspirować. To są rzeczywistości, które pokazują, że niebo działa, gdy znajduje posłuszne serce. Nie chodzi o magię ani o przesąd, ale o dostosowanie się do Bożego planu. Ojciec Dan powtarza z naciskiem. Precyzyjna modlitwa nie kontroluje Boga, ale otwiera duszę na sposób, w jaki On już postanowił wylać swoją łaskę. A kto odważy się na ten krok, rzadko pozostaje z uczuciem odległego nieba.
Jeśli ta praktyka jest tak potężna, dlaczego tak niewielu katolików ją zna? Ojciec Dan wyjaśnia to jasno, ponieważ wróg dusz niestrudzenie pracuje, aby ją ukryć. Szatan nie boi się ogólnikowych modlitw, boi się dokładnego posłuszeństwa. Nie niepokoi go powierzchowna pobożność, ale drży, gdy dusza dostosowuje się do niebiańskiego planu i wypowiada imię Maryi z niezachwianą ufnością. Przez całą historię diabeł toczył swoją najzacieklejszą bitwę przeciwko Najświętszej Maryi Pannie. To nie przypadek. Gdy Maryja wchodzi, on musi się cofnąć. Katechizm Kościoła katolickiego przypomina nam, że Maryja jest wzorem wiary i miłości. K K K dziewięćset sześćdziesiąt siedem oraz pośredniczką wszystkich łask K K K K dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć. To pośrednictwo nie jest pasywne. Oznacza, że aktywnie rozdziela łaskę Bożą, ale czyni to poprzez kanały, które samo niebo ustanowiło. Święty Ludwik Maria Grignion de Montfort nauczał, że prawdziwe nabożeństwo do Maryi nie polega na pięknych słowach, ale na posłuszeństwie jej wskazówkom. Święci nigdy nie zbliżali się do niej lekkomyślnie. Postępowali zgodnie z jej wskazówkami z precyzją, świadomi, że w tej uległości tkwi siła. Ojciec Dan ostrzega, że największą pokusą jest odkładanie na później, powiedzenie zacznę jutro i pozwolenie, by jutro nigdy nie nadeszło. Tymczasem łaska, która czekała na wylanie, pozostaje zawieszona. Wróg umie grać na naszych opóźnieniach i rozproszeniach, ponieważ w każdym straconym dniu traci się także zwycięstwo. Dlatego zaproszenie Maryi jest pilne. Nie chodzi o dodanie kolejnego nabożeństwa do listy, ale o odpowiedzenie konkretnym tak, tak jak ona w Nazarecie. Dziś, nie jutro, teraz, nie później. Ponieważ bitwa jest prawdziwa, a niebo czeka na twoją odpowiedź. Nowenna stu pięćdziesięciu trzech Zdrowaś Maryjo to nie tylko droga do widzialnych cudów, ale i brama do głębszego zjednoczenia z sercem Maryi, a przez nią z samym Chrystusem. Każda modlitwa staje się powtarzanym tak, echem fiat Maryi, które rozbrzmiewa w naszym własnym życiu. To nie jest prosty środek w rozpaczy, lecz szkoła zaufania, wytrwałości i całkowitego oddania. Dziś Matka Boża nie zmusza, nie wdziera się w życie nikogo. Ona czeka cierpliwie u drzwi duszy, jak ta matka w szpitalu, która czekała na wieści o swoim synu. Maryja puka, ale nie zmusza. Zaprasza, ale nie narzuca. A jej zaproszenie jest jasne. Módl się z precyzją, ufaj bez zastrzeżeń, a zobaczysz, jak otworzy się niebo.
Być może w twoim życiu również jest oddział intensywnej terapii. Choroba, kryzys rodzinny, zatwardziałe serce, ukryta rana. Tam, gdzie lekarze mówią, nie ma nadziei, gdzie rozum szepcze, jest już za późno, Maryja chce wejść ze swoim płaszczem i wszystko okryć, ale czeka na twoją odpowiedź. Czeka na twoje pierwsze Zdrowaś Maryjo, odmówione z wiarą, na twoją wytrwałość każdego dnia, na twoje pokorne posłuszeństwo liczbie, którą objawiło niebo. Nie odkładaj tego na później. Nie myśl, że to za dużo modlitwy albo że nie masz czasu. Pamiętaj, wróg boi się twojej wierności bardziej niż twojej siły. A każde Zdrowaś Maryjo wypowiedziane z ufnością jest jak kamień rzucony w giganta, który wznosi się w twoim życiu. Zacznij dziś. Powiedz w swoim sercu: Święta Maryjo, zaczynam z Tobą. Uczyń ze swojego różańca nie tylko zwyczaj, ale broń precyzji. Niech Twoje tak, powtórzone sto pięćdziesiąt trzy razy dziennie przez dziewięć dni, będzie mostem, który otworzy drogę do łaski. A kiedy nadejdzie zwycięstwo, w sposób, jaki Bóg zechce, będziesz mógł spojrzeć wstecz i powiedzieć: Maryja tu była. Bo ona nigdy nie opuszcza tego, kto odpowiada z wiarą i posłuszeństwem.